Ale to jest lepsze ćwiczenie na, na ramię, kurde, niż walenie konia, wam powiem. Już się zmęczyłem. Ale kurde, moje ramię, ty. Ech. Masakra. Hmm. Żabko, co ty robisz? Matko Boska. Żabo.
No ale co, jaki ty masz plan?
Co ty chcesz robić? Weź, bo mi spada.
Dobra.
Ja zabiję jednego.
Patrzę okno.
A W P dżungla.
Patrzę jakby okno pikował.
Ja palę okno.
Leży... E, Jeszcze connect, connect a w, i B się jeszcze.
Oni mają dwa.
Chodźcie, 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 chodźcie.
A, Gale wchodźcie, gale wchodźcie.
Jest tam A W na B może być?
Nie, był w dżungli przed chwilą. Może być kuchnia co najwyżej.
Jeden to może być, uwaga.
No, ja kuchnia jestem
Sprawdźmy ten B S, no.
Jest kuchnia W P.
Tak.
Jest kuchnia.
Do prawej był.
Dwóch tu jest.
Matrix cały czas.
Agresję gram.
Graj, graj. Więcej?
Lewo kuchnia zero ma.
Nie no, on był On był w B S ie.
Jak ja nie wiem.
Ale szkoda. No gdzieś to musiał być, no.
Is it uh, real Papito, bro?
Papito is only one in esport, my friend. No more Papito.
To ja nie mam skina, ale muszę zrobić retry, nie?
I think it's the fake.
Czekajcie. Muszę sobie zrobić to.
A na kogo czekamy?
Na tego, co go nie lubisz, coś ostatnio mówił na Insta Story.
Mhm.
Że e, rzuć mi broń, bo na granaty nie będę miał. <laughs> Proszę i dobrze. To też, to też było fajne.
Było.
Co?
A, coś, a widzieliście to? Co robi, kurwa?
A to widziałem, jak majaczył do siebie, no.
Z życiem robi właśnie ten.
No, ósma trzydzieści na nogach.
Podróże i nie spanie od ósmej trzydzieści?
Jeden pod B.
Majaczy.
To coś?
<laughs> To, to, to już ustawione pod publikę. Nie dropi z tego. sześć sześć sześć. Pokazać wam trik. Patrzcie teraz. Ja lecę szybko na D M A poklikać. Zobaczymy, czy coś mi daje ten warm-up server. Czy coś mi ten AimLab da?
On tam będzie siedział i kutabanił. Ale mi dał głowę. Wariat. No kurde! Jeszcze mi to go zabija. Ile on dostał, kurde, ode mnie pocisków? Jak on dostał głowę przez skrzynię. I jeszcze w ciało. Ale dostałem głowę od niego.
Nice.
Zaraz apsy będzie.
Dobrze, Peter.
Uuu, jazda!
Ty, ale dostałem biało
Ale tutaj nejda w papę w timing!
Ładnie, ładnie jest.
w krowy.
Idę do ciebie, do ciebie. Mam smoka, mam smoka jak coś.
Jest kanapka.
Czas daj.
I domek A. Paka robimy.
Kanapkę kasujemy.
Ale to chodzi.
Tak.
Idzie, spokojnie. Ty, Pewor, gdzie ty jesteś ogólnie?
Ja dojeżdżam, na respie u nich jest.
Pewor już jest zero.
Dobra.
Jadę.
Łącznik, łącznik smoke.
Leży z B.
Rampa jeden.
Bombę widzisz.
Tak. On wracał jakby na A.
Macie
A widział cię?
To jeszcze jedna rampa leży.
jeszcze flash, macie flash na mida, czy nie?
Masz kewa?
Mam, mam, mam. Chcesz flesza?
Masz kewa, Pewor?
Fleszuję Saju. Poszedł flash Saju.
Ma, mam kałacha też.
Pod oknem.
Puszczam tą rampę.
Nie wiem, gdzie stanąć tam.
Pod B jeden.
Musi ktoś do Izaka teraz lecieć.
Dobra, ja... O kurde, ty.
Zajebiście.
On se radzi.
Ten był pod oknem, ten był pod oknem, Izak.
Aha.
Później będzie dobiegał.
Piwnie uważaj.
Dobra, spoko, ja sobie smokuję. A Galo mógł wejść, czy nie?
Mógł chyba, no. Zaraz sprawdzę.
Ja ci już będę chwytał, to się nie...
Drabinka leży.
Dobrze.
A w
Nice.